No hej widzowie, z tej strony Builider i w dzisiejszym odcinku witam was z, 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 z grzbietu mojego konia, yy, którego już wam kiedyś pokazywałem, ale dobra, widzicie, że otoczenie wokół mnie jest nietypowe. Zainstalowałem sobie do mojego Minecrafta shadery, no i oto jak się spisują. Mm, jeśli będziecie chcieli, to mogę wam dać link do pobrania w opisie. Mm, no. Ale tak, jestem na tej mojej wyspie z tym domkiem. Y, I jak widzicie, porobiłem trochę mostów. Mm. Znaczy tam jeden most, tam jest drugi do tego miejsca, gdzie oficjalnie mieszkam. Mm. No. Więc tak odrobinę zadbałem, chociaż też na tym save'ie nie grałem bardzo dawno. Mm. No, jeszcze, jeszcze dawniej niż yy, nagrywałem ostatni odcinek chyba, ale no. Dobra, dzisiejszy odcinek to będzie... Zaplanowałem to jako trzeci odcinek z eksploracji. Mm, a, właśnie, y, tutaj jest ta farma żelaza. Sprowadziłem tam zombiaka, y, kilku villagerów i trochę poawczyłem. Y, naprawdę sporo żelaza y, udało się zdobyć. Y, około dwa i pół staka. Aż tyle awczyłem. Mm, ale niestety coś naprawili to, że jak się nazywa moba mm, name tagiem, to mm, bo normalnie to on nie znika nigdy, a tak to mi mój zombiaczek zniknął. Dobra. Mm, w wnętrzu się nic nie zmieniło. O, w ogóle moja ekspiarka! Kurczę. Kurczę. Kurczaki mi zaraz zaczną. Nie no, dosłownie zaraz zaczną mi. O, i widzicie ten neterytowy kilof u mnie? Y, to nie jest ten y, neterytowy kilof, co sobie... No, trzeba przyznać, że zcheatowałem na początku gry, ale i tak praktycznie go nie używałem. Mm. O, światło jakieś zepsute. No, to jest y, ten mój diamentowy kilof. W końcu zdecydowałem się na coś, mm, użyć ten neteryt i proszę, ten wydajność cztery plus dałem sobie jeszcze szczęście dwa. Tak dużo szukałem mm, tego enchantu y, Fortuna, ale mm, ostatecznie sięgnąłem do mm, mojego podręcznika, takiego minecraftowego, w którym są wszystkie enchanty i okazało się, że to, co jest podpis- podpisane Fortunę, mm, to jest to szczęście. No ale okej. Okay. Właśnie, czy coś, czy coś jest potrzebne? Mm. Właśnie nie wiem. Co... Nie wiem. Czy wziąć tą skórzaną zbrojkę, bo w ogóle Dopiero się zorientowałem, że zużyłem tą całą skórę. Zamiast zrobić coś pożytecznego i zużyć na książki, to zużyłem... No, nawet nie powiem na co w ogóle. Yy, ciemno się robi. <clears throat> mm. Mm. No, o, y, chyba się ciemno robi. Na tych shaderach to ciężko mi określić, ale chyba się robi ciemno właśnie w ogóle. Patrzcie, bardziej... Nie no, to wygląda o wiele lepiej niż normalnie wyglądało. Cały ten odcinek myślę, żeby nagrać na shaderach też. Mm. W ogóle pra- praktycznie na nich nie grałem, tylko sobie patrzyłem, jak to jest. Mm. Grałem na nich też na moim świecie hardcore. To nie ten, co wam pokazywałem na odcinku i była ekhem wpadka. Mm. No. No i na tamtym świecie nawet dobrze mi idzie i zaskoczę was, mam całego diaksowego seta. I neteryt. No, więc... Więc idzie właśnie dobrze, jak na hardcore, kurde. O, no wreszcie. Ile można czekać? Mm. E, nie to. Mm. Okej. I myślę, żeby wziąć jakiegoś pieska na wyprawę. Bambusek był już ostatnio, więc może nie. Mm. Alex i Adam... Dobra. Chodź, Artur, idziemy. E, Artur. No, chodź. Dobra. Mam seta. Mam tutaj podstawowe narzędzia. Um, dobra, kordy. Mm. Dobra. Kordy zapisane. <clears throat> Okej. Okay. Tylko się trzeba upewnić jeszcze, czy Artur... Dobra, Artur za mną idzie. Yy, więc czas wyruszać. Yy, idziemy w tą stronę, co w poprzednich eksploracjach, ale tym razem nie skręcamy od razu tam gdzieś w lewo. Yy, ani nie idziemy jakoś bardzo nad wodę. Kurczę, w ogóle w tej okolicy nie byłem. Tutaj... A, dobra, tutaj już byłem, ale tam jeszcze nie. W, w tamtej części lasu. Mm, Okej. Okay. Na, na tych shaderach mm, w ogóle wszystko wygląda inaczej. Ym, to są shadery Q D A. Mm. Okej, dobra. To, ten piasek w ogóle wygląda jak śnieg na tych shaderach. Zobaczmy. W ogóle ciekawi mnie, czy tamten handlarz nadal... Tak, on nadal tam jest. Dziwne. Dziwne, że tamten zombiak z name tagiem znika, a, a już jakiś zwykły wędrowny handlarz, który pojawia się i znika w, zawsze w nieoczekiwanym momencie, to on sobie został.
Logika zero. O, jakaś... A, dobra, tu jest jaskinia. Hmm. Dobra. Y. Tam są świnki. Okej, o. O, właśnie. Takie trasy to ja lubię. Hmm. Y, Okej, tam już jest sawanna. Y, y, więc... Y, nie, jeszcze nie widać tego miejsca, gdzie idziemy. Właśnie w tamtą stronę jest dżungla. Y, stamtąd wziąłem mm, kakao, które nie wiem, czy w ogóle zauważyliście na którymś z moich filmów. No, y, jest niedaleko farmy krów i tam, no, no w tamtej części tam obok, no niedaleko tych, niedaleko tego domu, co w końcu oddałem Jędrzejowi. Hmm. Jeśli ktoś pamięta, o, o właśnie dżungla. Jeśli ktoś pamięta Jędrzeja jeszcze, to proszę zostawić łapkę w górę. Hmm. Y, Okej, to jest ten statek, co ostatnio był. Hmm. Co z niego była ta mapa do skarbu, przy, y, obok którego pojawił się ten handlarz. Mm. Y. Okej. Okay. Ups. E, przepraszam za dźwięki, po prostu, no. Okej, obejdźmy sobie to jezioro. Mm. A. Zapomniałem sobie w ogóle upiec tego kurczaka, ale mm, jakoś się przeżyje. Chociaż, chociaż trzeba dużo się tego nażreć, a też daje efekt głodu. Mm. Mm. No. W ogóle, ja. Mm. Sama podróż w to miejsce już zajmuje dziewięć minut. Hmm. Mm, Okej. Uważaj! Artur. Y, a. A ty na kurczaka. Dobra, proszę kolego. Nie będę dla ciebie taki zły. A, w ogóle nie w tą stronę idę, co jest ze mną. Mm. Mm. Może się uda nawet jakąś świątynię znaleźć, bo y, w, w obu odcinkach eksplorac- eksploracyjnych język mi się, język mi się plącze, kurczę. Um, w obu poprzednich odcinkach z eksploracji, mm, tak to może to powiem, znaleźliśmy struktury. A. Ja zapomniałem, że to taka mikrodżungla. <laughs> Nie wiem, co ze mną jest dzisiaj. Dobra. Ym, dobra. To w tamtą stronę może chociaż... Nie wiem. Ym.
Yy. Okej, to się jeszcze tam dalej ciągnie. Więc... A, no tak. Jest w ogóle dużo żółwików po drodze. Kiedyś może sobie zrobię ten taki hełmik. Fajny. Hełmik. No. Mm. No. Okej. Wiecie co? Ja może zrobię y, krótkie cięcie, tak żeby... No. Filmu nie przedłużać. Ej, słuchajcie, jest to, czego chciałem. Nie ma żadnej struktury, ale patrzcie. Ja. Ja najbardziej szanuję ten biom na hardkorze, bo ja bardzo lubię zwiedzać tamte kopalnie. Szczególnie dlatego, że są odsłonięte, bo no, to bardzo duży plus. Mm. Okej. A, laguje trochę. Przez te shadery pewnie. Y. O. Terakota pomiędzy trawą. Pomiędzy trawą. No. Hmm. Cel w pewnym sensie osiągnięty. Mm. No, dlatego, że nie, zna nie znaleźliśmy nowej struktury. Y, no ale jest biom. No i jeszcze piękna, normalna pustynia. Nie, no to szanuję. To mi się podoba. Jeszcze bardziej by mi się podobało, jakbym trafił tutaj na jakąś kopalnię lub piramidę, ale na tych shaderach to ciężko stwierdzić. Mm. Ups. A. Yy, Okej. Jak będą jak, jak będą jakieś hałasy w tle, to... O, wioska kol... Wioska pustynna! Znaczy nie wiem, nie wiem czy się w ogóle... Nie, nie wiem w ogóle czym się jaram, bo wioska pustynna to... To nie jest... To nie jest jakaś struktura tam fajna, też nie jest najlepszą z wiosek. Mm. Osobiście najbardziej lubię te tajgowe. No. Ale można tam zerknąć, zlutować. Mm. Może też obok będzie jakaś piramida. Kto wie. Hmm. W ogóle słońce zachodzi, więc można by się przespać. Dlatego, że mam pieska, to i tak nie zabijał, żeby wrócić na te kordy, bo Artur biedny by sobie został tutaj.
Biedny piesek. Kurczę. Ej, bo nie, to jest normalna wioska, a nie taka opuszczona przecież. No nie? No, normalna. No. Elo, golem. Ej, ale wyobraźcie sobie, jak to... Co wy się pchacie tak do jednego domu? Ludzie. Mm, wyobra-, mm, wyobraźcie sobie, jakie lagi byłyby, gdyby to połączyć z te shadery z Fresh Animations, które, no, przez jakiś czas to... Nie wyciszyłem mikrofonu. Krótka pauza. To i co zobaczyłem. Nie wygląda jakoś ciekawie na pierwszy rzut oka, ale... No. Kto by nie lubił drzew azaliowych? Dobra, nie odpowiadajcie, jeśli nie lubicie. No. Ale ja akurat je lubię, bardzo fajne, dekoracyjne, chociaż... Ej. <laughs> O nie! O nie, ale... Ja sobie dopiero co przypomniałem, że mam kilka przecież drzew azaliowych. <laughs> A ja tak podjarany pobiegłem. A tam jest ta wioska, w której byliśmy przed chwilą. Yy, tam jest kolejne drzewko azaliowe. Dobra. O, dobra. Wezmę sobie o, o ten krzaczek i już wrócę może. Yy, to ma być eksploracja w końcu. Normalnie to bym zlutował sobie tą wioskę, ale... Mm, tak sobie myślę, żeby jednak tam im zostawić. A może właśnie kiedyś nawet ta wioska mi się przyda. Mm, do czegoś. W ogóle, patrzcie, jak, moim zdaniem to fajne, to fajne miejsce nawet, żeby coś zrobić. Taki tutaj wypływ, tutaj plaża, tutaj też, no. Można by tutaj zrobić jakąś, jakąś fajną budowlę. A, mm, no. Zresztą przyjrzyjcie się mojemu nickowi. Mm, bo jest on, no, zrobiłem go od, od angielskiego słowa builder. Budowniczy. No, lubię sobie bu- pobudować, nie? To chyba widać. Mm. No, w tej wiosce, którą też zamierzam rozszerzyć. Tam, y, wiecie, tam y, przy mojej bazie. Mm. Mm. No. Widać, że czasami mam nadmiar czasu i buduję takie, no, wiecie, mosty, zbudowałem sobie głowę swojego skina. Mm.
Co jeszcze? No kolejka ta. I jeszcze jeden most z kolejką. Mm. No. To nie było na razie żadnego y, odkrycia, a już szesnaście minut. Mm, a ja chcę nagrać co najwyżej, no, no tak maksimum około dwudziestu minut. Tak żeby film nie był za długi. Mm. Kurczę, dobra, zrobię, zrobię znowu pauzę tam, odpauzuję, jak będzie coś ciekawego. Czy ten widok mogę nazwać ciekawym? Mogę. No, ale szukamy struktury. W ogóle chyba w tamtą stronę jest tamta... Na stówę w tamtą stronę jest tamta wioska, co na pierwszym odcinku z eksploracji. No i wracamy w okolicy tego oto pięknego drzewka. No bo... O, fajnie, szlak z drzewek. Ciekawi mnie bardzo w ogóle, w ile ciągną się te pustynie, bo jakbym się zespawnował na pustyni, to takie, kurczę, kiedy do tego następnego biomu, jakiegoś normalnego, no. Teraz to po prostu mnie ciekawi, żeby... No, chciałbym zdobyć piramidę, chociaż... No i tak mam już trochę diaksów. Takie no, diaksowe rzeczy mam. Niektóre. Mam netherytowy kilof. Taki fajny, zenchantowany, ale... No, w piramidach zawsze może być jakiś fajny lucik. Mm. Złote jabłko, zenchantowane złote jabłko. Jakaś zaklęta książka. Y, Artur? Artur? Typie, nie ciebie szukam! Artura szukam, no! Kurczę. Nie no. <clears throat> Artur. Gdzie jesteś, piesku? Kurczę. Przykro mi, że musimy niestety tak trochę smutno skończyć ten odcinek, bo niby to miało być eksploracja, a po prostu znalazłem kilka biomów oraz wioskę. I straciłem jednego z piesków. Mm. No, miejmy nadzieję, że już, że do następnego odcinka Artur się odnajdzie. No. A teraz przy tym zachodzie słońca już was na dzisiaj żegnam. Właśnie, sorry, że tak dawno nie było filmu.
Po prostu ja nie umiem, mam za dużo rzeczy, żeby je pogodzić, więc filmy niestety mogą być czasami bardzo rzadko. No, ale teraz bye. I mam nadzieję, że znajdziemy Artura. Dobra, widzowie, słuchajcie. Okazało się, że jakoś przez przypadek zrobiłem tak Arturowi. I zgaduję, że to akurat właśnie przy, przy tym, jak jadłem kurczaka, to najpierw mu dałem i poleciały serduszka. A, no a potem tak się stało. Aż nie wierzę.